Kolejna z serii uroczystości, tym razem Ratownik. Co właściwie możemy powiedzieć o tym kolejnym z programu dla Marynarki Wojennej RP?
A propos częstotliwości, chyba trzeba będzie zamieszkać w Gdyni, bo mamy uroczystość niemalże co kilka tygodni, ale to pokazuje, jakie jest tempo prac w PGZ Stocznia Wojenna w Gdyni. Jeżeli chodzi o Ratownik, najpierw jeszcze do tego tempa prac mamy 3 fregaty wielozadaniowe w programie Miecznik, które są budowane w tym samym czasie de facto. I dzisiaj mamy okręt Ratownik. Całkowicie polska myśl inżynieryjna. Jeden z najbardziej zaawansowanych okrętów, które będą pływały w ogóle po Bałtyku. A bardziej platforma wielozadaniowa, bo to jednocześnie pływające laboratorium, warsztat i kilka innych funkcji, o których pan redaktor i nasi pana widzowie na pewno doskonale wiedzą. To, co jest istotne, to to, że po pierwsze budujemy to w oparciu o polski przemysł. Tu w Gdyni 31 firm, które będą współpracowały, polskich firm, które będą współpracowały przy tym projekcie, plus podmioty zagraniczne, nasi partnerzy. Czyli po pierwsze wracamy do tego, co mówiliśmy przez cały poprzedni rok. Polska Grupa Zbrojeniowa liderem i integratorem całego przemysłu obronnego w Polsce. Po drugie, tu odbudowujemy i budujemy nowe kompetencje. Dzisiaj PGZ Stocznia Wojenna wzrost zatrudnienia z 500 do 1000 osób obserwujemy, będą jeszcze kolejne zatrudnienia, a to pokazuje, że jest potencjał rozwoju. Mamy młodych ludzi, którzy z powrotem na Akademii Marynarki Wojennej zaczynają studiować budowę okrętów. Wreszcie budujemy okręt, który nie tylko pozwoli naszym marynarzom używać naprawdę naszej marynarce wojennej najbardziej zaawansowanego sprzętu, ale jest to coś, co możemy spokojnie oferować marynarkom wojennym innych krajów z Morza Bałtyckiego, ale też poza Morzem Bałtyckim, budując w ten sposób nie tylko nową architekturę bezpieczeństwa na Bałtyku, ale też większą interoperacyjność naszych marynarek wojennych.
Program nazywa się Ratownik, ale poza tym, co jest dla nas najważniejsze, czyli kiedy oni wyjdą na okręcie podwodnym, to mają za plecami zdolność, która może im w razie potrzeby pomóc. To, co pan powiedział, zdolność o wiele szersza, to seabed warfare, to wszystko, co potencjalnie na dnie morza może się dziać, musimy tego pilnować, to jest też jedno z składowych.
Dokładnie tak. I to jest wyjście zdecydowanie dalsze. Bo mamy funkcję wspierania przy pożarach, mamy funkcje medyczne, mamy funkcję wreszcie ochrony infrastruktury krytycznej i zaawansowanych operacji właśnie na dnie morza. Więc ten okręt spełnia jednocześnie wiele funkcji, stąd jego uniwersalność, stąd jego stopień zaawansowania, nafaszerowania elektroniką. Proszę też pamiętać, że duża część zadań, którą ten okręt będzie spełniał, będzie odbywała się pod wodą, gdzie są inne warunki, inne ciśnienie. Więc ten cały sprzęt, którego będziemy używali, ma zupełnie inne parametry, zupełnie inne wymagania. Stąd ta duma, stąd ta radość dzisiaj.
Do czego właściwie ta jednostka, do chyba takich dwóch głównych zadań ma służyć?
Są funkcje ratownicze. To jest ratowanie załóg okrętów podwodnych, to jest możliwość nurkowań saturowanych, to jest możliwość wykorzystania pojazdów NSRS, czyli tych do podejmowania załóg zatopionych okrętów, tak powiem, podwodnych, ale to jest też możliwość wykonywania różnego rodzaju prac specjalistycznych pod wodą z wykorzystaniem zarówno robotów, jak i z wykorzystaniem siły żywej, czyli nurków. Funkcje ratownicze w zakresie walki z pożarami, zarówno na infrastruktury, tak powiem, nadbrzeżnej, od strony morza, jak i jednostek, które, tak powiem, ten kataklizm dotknął. Funkcje medyczne. Zakładamy też, że w ramach tej jednostki deska pozwoli przynajmniej częściowo przygotować przy podejmowanych rozbitkach czy podejmowanych załogantach, którzy ulegają chorobom ciśnieniowym, te pewne przygotowanie jeszcze przed transportem do docelowego ośrodka leczniczego. Te pewne już czynności medyczne już będą realizowane na poziomie okrętu. Cały, tak powiem, zestaw narzędziowy w zakresie różnego rodzaju, tak powiem, obsług prac podwodnych.
Czy w kontekście tego gwałtownego rozwoju infrastruktury, zarówno podwodnej, nawodnej, offshore, jak rozumiem, ratownik również w tej kwestii tych działań między innymi na dnie morza, ma mieć bardzo duże zdolności i chyba zdecydowanie większe niż teraz.
To znaczy, tak, Marynarka Wojenna, jak doskonale panowie i państwo wiedzą, wykorzystuje wszelkie możliwe dostępne siły i środki do monitorowania i ochrony również infrastruktury krytycznej. Oczywiście ratownik takie zdolności też będzie, tak powiem, posiadał. No, tak jak wcześniej wspomniałem, wszelkiego rodzaju ewentualnie monitoring czy prace podwodne to będą możliwe z wykorzystaniem systemów i rozwiązań zainstalowanych i zaimplementowanych na tej jednostce.
O potencjale państwa oraz sił zbrojnych świadczy potencjał ofensywny, zdolności ofensywne i podejście do ratowania życia i zdrowia własnych żołnierzy. I okręt ratownik właśnie te zdolności, ten potencjał będzie w znaczącym stopniu zwiększał na morzach i oceanach.